Anakku ra iso kenul-kenul gitu.
O, witajcie w programie. Zobaczcie, to jest, to jest taka tilapka, która była, jest łowiona tu, w tutejszych rzekach, ale mnie mrówki obeszły.
Itu ada tumis apa eh, jamur itu?
Jest łowiona w tutejszych rzekach. O, bardzo taka chuda. I zobaczymy teraz, co oni tutaj z tej ryby. Oczywiście to jest z głębokiego tłuszczu.
Nek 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 ora eh nek ora seger mangan
Co oni tutaj z tej ryby mogą jeść. Zaraz posmakujemy. To jest złowiona w tutejszej rzece.
merusak. Nah, udah terlanjur masuk itu. Nek lagi era seger mangan tuh awalnya dengan sayuran yang banyak.
Smakuje jak...
Langsung kayak apa ketarik gitu.
No to się je ze skórą, tą skórę to się je.
Nah, nafsunya datang. Nah, langsung seger.
O, taka chrupiąca. Tak jak u nas płotki.
Oh.
Płotki z kręgosłupem można sobie łupać. Nasolone tylko.
Aku ngerti-ngerti sih Mbak Rina.
Nasolone na głęboki olej.
Mbak Rina. Rina Oriental.
No. I tak sobie tylko wyrzucamy to.
Cabai gendot, terus ngomong cabai gendot. Udah puluhan tahun yang lalu ya.
To jest, małe ości są fajne, fajne, chrupiące.
Gue masak mie tau gak?
I to jest taka, taki dodatek białkowy, białkowy do ryżu.
Mbak Rina kayak setan. Ngene iki.
No, także
Kamu tak ajarin caranya. Ditempel ngene nggon piring gitu dikeruk gitu sampai bersih.
smacznego. Takie tilapie są eleganckie.
Aku sering praktek. Kayak Bang Jan.
Także jak wam tutaj mówiłem, że wystarczy, że ryż jest, a dodatek do ryżu zawsze gdzieś, gdzieś się złapie.
Anggere salim. Cina Cina Jawa.
Myślę o rzece. Pozdrawiam.
Halo.